Połączone uroczystości 70-lecia Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej i Zespołu Śląsk zgromadziły w Tarnogórskiej Hali Sportowej tłumy widzów. Niektórzy miłośnicy miłośników oraz Śląska przyjechali z daleka.
Mieszkamy w Londynie i przyleciałyśmy tylko na wakacje i przyjechałam córce pokazać zespół Śląsk. Na przykład w Wielkiej Brytanii tego typu folkloru nie ma.
Ja pochodzę z Tarnowskich Gór i kiedyś uczęszczałam do zespołu Tarnogórzanie. To jest moja córka Lena, moja mama Irena i mieszkam w Reno w Nevadzie. I bardzo się ucieszyliśmy, bo jak w tamtym roku, w lipcu, zespół Śląsk był u nas, występ. I moja córka ma cały strój ze Śląska i dzisiaj właśnie się bardzo cieszyła i bardzo nam się podobało.
Jak to się stało, że obie organizacje, niezwykle ważne dla Tarnogórzan i Ślązaków, powstały w tym samym czasie 70 lat temu?
1953 jest datą umowną oczywiście, ale szczycimy się, że tyle pokoleń działa na rzecz naszego dziedzictwa, naszej tożsamości, że chcemy sławić tą naszą ziemię, ten nasz region. Nie byłoby Śląska bez Tarnowskich Gór, nie byłoby Śląska bez metropolii, nie byłoby Śląska bez naszego regionu, jakim jest Górny Śląsk. No i wreszcie nie byłoby Śląska bez zespołu Śląsk. Także to jest piękny jubileusz, myślę, że to wybrzmiało dzisiaj na scenie.
A jak wspólny jubileusz podobał się widzom?
Jesteśmy zadowoleni, bo tak żeśmy nie wiedzieli, czy przyjść, czy nie przyjść, ale na żywo to naprawdę wygląda super.
Jestem pod ogromnym wrażeniem pracy, zaangażowania wszystkich w zespół Śląsk prowadzących, także wielkie, wielkie, ogromne brawa i dla nas może to być duma jako dla Śląska i dla Polski.
Bardzo dobrze oceniam. Pierwszy raz na takim koncercie jestem, super oceniam, bardzo dobrze, świetnie.
No, bardzo mi się ogólnie podobało. Moim zdaniem no to by się to młodzieży raczej podobało.
Super. Cała impreza mi się podobała.
Podobało się.
Tak. I jak pani powiedzieć, stroje, szczególnie stroje mi się podobały.
Dobrze i fajnie to było wszystko dzisiaj zrobione.
Super, bardzo. Zadowoleni bardzo.
Podczas wydarzenia nie zabrakło wręczenia odznaczeń dla zasłużonych członków Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej, a także symbolicznych podziękowań dla pozostałych członków stowarzyszenia.
No to trzeba czuć, bo tego każdy z nas ze stowarzyszenia no, na pewno jest z serca miłośnikiem. Spotkałam się z opinią taką już poza Śląskiem, że nie widzieli czegoś takiego, żeby tak się wiązać z miastem, z kulturą tego miasta, że jest coś niesamowitego. No to jest miłość.
Wiele przyjemnych chwil, wiele przyjemnych wydarzeń, historie, zgłębianie się w tej historii, ten szacunek dla tych naszych przodków, którzy to tworzyli, bo to się też czuje w tym stowarzyszeniu i w tym mieście. No i w ogóle cudowne miejsce, do którego można tylko zaprosić.
Tarnowskie Góry są miastem innym, śmiem twierdzić, od pozostałych. Ludzie w Tarnowskich Górach są inni. Z czego to wynika? Po trochu z historii naszego miasta, z tego czasu międzywojennego, kiedy znaleźliśmy się po polskiej stronie i to zaskutkowało tym, że w 1945 roku nie nastąpił tu wielki eksodus, a więc ludzie pozostali na terenie, ludzie związani z tą ziemią, ludzie kochający tą ziemię. I to się przez kolejnych 10 lat po II wojnie światowej ostało. Ludzie, którzy w Tarnowskich Górach zostali, kochają tą ziemię.
Kilkaset wejściówek na jubileusz było darmowych i rozeszło się w ciągu kilkudziesięciu minut. Dlatego zespół Śląsk wspólnie ze Stowarzyszeniem Miłośników Ziemi Tarnogórskiej i miastem zaprasza na powtórkę wydarzenia w plenerze. Wszystko po to, aby występ mogła zobaczyć jeszcze większa ilość widzów. Kiedy? Już 2 czerwca na tarnogórskim rynku w ramach festiwalu Śląskie Smaki. Połączenie z taką właśnie imprezą nie powinno nikogo dziwić. No bo gdzie indziej smakować Śląska, jak nie w Tarnowskich Górach.